Siema, dzisiaj jest super dzień. Jestem właśnie w Elephant Jungle Sanctuary Phuket. Tu macie dokładnie nazwę, na odwrót, wiadomo, przednia kamera. Za mną już są słoniki, zaraz zaczynamy półdniową wycieczkę po sanktuarium. Co będziemy robić? Wszystko zaraz zobaczycie. Od razu na początku tego filmu mówię. Jeśli przyjeżdżacie do Tajlandii, nie jeździcie na słoniach. Przyjeżdżajcie do takich sanktuariów, pomagajcie tym słoniom. One są tutaj leczone, są dobrze traktowane. I nie są przede wszystkim wykorzystywane do złych rzeczy, czyli do wożenia ludzi. Zapraszam na odcinek. Na początku zaczynamy od omówienia różnych rzeczy. Pani tutaj będzie nam rozdawała owoce, różne rzeczy, żebyśmy karmili sobie słoniki. No, muszę się gdzieś dopchać bliżej. Teraz są robione kulki dla słoników z ryżu, z owoców. Na początku to chłopak ubijał, a teraz dzieciaki sobie robią kulki. I później będziemy tym karmić słoniki właśnie. I tutaj mamy przygotowane już wiaderka dla słoników. Sam bym taki arbuza zjadł. Chyba wezmę jednego. <laughs> No i wszyscy już biorą. My wzięliśmy banany, bo bananami się karmi malutkie słoniki. E, arbuz jest dla większych. Wiecie, co jest najważniejsze w takich sanktuariach? Że te słonie nie są na łańcuchach. One sobie tu normalnie po prostu stoją. O, my będziemy karmić tego. To są przebyki wielkie. Patrz, jak prosi o jedzenie. Jak byłem na Sri Lance w Parku Narodowym, opowiadałem mniej więcej trochę o słoniach, że są dwa rodzaje słoniów. E, to są słonie indyjskie. One mają małe uszy. Na dole, na trąbie mają jednego palca takiego pomocniczego.
I one osiągają od dwóch do trzech metrów wysokości. Są jeszcze drugie słonie, drugi rodzaj słoni, jest to słonie afrykańskie, które mają bardzo duże uszy i one są nawet do czterech metrów wysokości, są dużo, dużo większe. Znaczy dużo, no. Jeden metr, dla niektórych to dużo, dla niektórych nie, ale widać dużą różnicę. Ten słonik chyba jest w ciąży. Albo mi się wydaje. Ten słonik dostaje tyle jedzenia, że już mu się nawet jeść nie chce. Wiecie co? Szczerze, jak patrzę na oczy tych słoni, to trochę to jest dziwne. Normalnie jakby były czymś... Nie chcę źle gadać, ale to jest sanktuarium. Ale one wyglądają, jakby były czymś stłumione. Wyglądają na mega senne. I to jest bardzo dziwne. I każdy słoń ma tutaj tak samo. Chyba że po prostu te słonie, które wcześniej widziałem, bo w sanktuarium jestem pierwszy raz, tamte były po prostu mega zdenerwowane, bo tak jest. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Jeśli ktoś z was wie, jak normalnie powinny wyglądać, to napiszcie w komentarzach. Teraz pani tłumaczyła, ile, jak się sprawdza wagę i wzrost takiego pięknego słonika. Ten słoń dokładnie ma dwa metry czterdzieści cztery centymetry i waży cztery, cztery tony i sto kilo. Czyli dziennie musi przyjąć czterysta kilo pożywienia. Ładnie, co? Słoniki są super. Jeszcze przed chwilą nam pani mówiła, że ten słoń jest tu nowy, że jest tu dopiero od trzech miesięcy, że wcześniej był gdzieś bity przez ludzi. Jest taki jeszcze trochę nieufny, ale nie jest ani niczym przy-, przypięty. Stoi normalnie. Chyba mu już coraz lepiej tutaj. Od razu e, dwie rzeczy dla Was, o których muszę wspomnieć. Na dole w opisie e, otworzyłem sobie kod, promo-, znaczy otworzyłem, założyłem kod promocyjny do Airbnb. Czyli jeśli ktoś by chciał dostać zniżki na wynajem mieszkania, e, przy następnej jakiejś podróży, wakacjach lub cokolwiek, skorzystajcie z tego kodu promocyjnego. Wy dostaniecie taniej, ja dostanę coś od Was. Wszystko w cenie oczywiście, ale oni dzięki temu, że wy kupicie to z mojego kuponu, ja coś dostanę. Będę mógł to wykorzystać po prostu przy kolejnej mojej podróży, bo to nie jest tak, że ja to dostaję, ja to po prostu mogę wykorzystać na wynajem jakiegoś lokum przy następnej podróży. I dodatkowo jeszcze chciałbym bardzo Wam polecić kolejny kanał, który też naprawdę ma duży potencjał, ale po prostu ciężko ruszyć dobrze. Są to Podróże w Pigułce. Na dole zostawię Wam link do kanału. Jest to bardzo urocza parka, którzy też podróżu-, podróżują.
No i wbijajcie tam. Lecę dalej. Kolejnym punktem wyprawy do sanktuarium, <laughs> nie sanatorium, sanktuarium, są kąpiele ze słonikami. Ja sobie poczekam, aż to ludzie stamtąd wyjdą, bo nie chcę mieć takich słabych zdjęć i słabych ujęć. Ciekawe, czy te słonie to lubią, czy nie, jak są tak polewane. Bo nie wiem. O, o. <laughs> Jeb gościa ochlapali. Patrzcie, jak się maluszek bawi tutaj. <laughs> Ma świetną zabawę. No, podoba mu się to bardzo, widać. Słoniki są kochane, dlatego nie jeździcie na słoniach. Będę to powtarzał sto razy. <laughs> Co on kombinuje? A, swędzi go, patrzcie, jak się drapie. Tak, wytarzał się w błocie i teraz swędzi. I cyk, dalej zabawa. Dobra, koniec kąpieli, zaraz kolejna atrakcja. Nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. Zobaczymy, zaraz, zaraz nam powiedzą, co to kolejne. Taka wycieczka do sanktuarium yy, niby jest wykupywana na pół dnia. Są dwie opcje, można wykupić na dwie godziny albo na pół dnia. Ta na pół dnia to są trzy godziny. No, tak to wygląda. Ale wszyscy mówią, że dużo bardziej opłaca się brać te półdniowe. Są troszeczkę droższe, ale dużo bardziej się opłaca.
Jak będziecie na Phuket, dajcie znać, pomogę wam to taniej trochę załatwić, bo taniej jest, jeżeli bierzecie przez biuro podróży, niż jeżeli sami sobie tu przyjedziecie bezpośrednio. Dobra, wcześniej słoniki miały kąpiele w błocie, a teraz wchodzą do normalnej się wykąpać. Ludzie mogą je myć, szorować i to dla nich też jest jakaś tam forma przyjemności na pewno. Podobno to lubią. Teraz widać, że te słoniki to naprawdę lubią bardzo, że to jest dla nich przyjemność. Zresztą pytałem teraz pani przed chwilą, która tutaj się za-, nami zajmuje, naszą grupą. Powiedziała, że słonie to bardzo lubią. Powiedziała mi, że ogólnie mają parę takich sanktuariów na Phuket i mają ogólnie dwadzieścia siedem słoni uratowanych jak na razie. I pytałem się, dlaczego to dalej jest dostępne, że można jeździć na słoniach. No mówi, że to po prostu dla niektórych jest biznes i cały czas walczą o to, żeby to było zakazane, ale jak na razie nie przynosi to skutku. Ja zapytałem teraz pani, jak to wygląda, jak e, słonica jest w ciąży. To ciąża trwa od osiemnastu do dwudziestu dwóch miesięcy. E, mały słonik, który się urodzi, ma sto kilo. Jeden słoń w ciągu swojego życia może mieć około pięciu, sześciu małych. I jeszcze jedną taką ciekawostką jest, jeżeli na przykład są bliźniaki, słonica jest podwójnie zapłodniona, znaczy podwójnie, no są po prostu mało rodzi bliźniaki, to niestety jeden umiera. Pani tu tłumaczyła, że po prostu tam w środku jest przeznaczony tak jakby tylko dla jednego i zawsze tak jest, że nie mogą się dwa urodzić. Trochę smutne, ale tak jest. <laughs> Patrzcie, teraz słoniki mają prysznic. I to dosłownie prysznic, bo tu leci z góry.
Fajne te słonie. Teraz pani nas będzie uczyła, jak się robi papaya salad, czyli taką ostrą sałatkę tajską, która jest bardzo popularna tutaj.
Thank you. No, no. Okay, and we have the palm sugar. The palm sugar, the local sugar. And this one.
I tutaj jest gotowa sałatka, tą, którą przed chwilą tam pani uczyła. W cenie wycieczki tutaj macie jeszcze obiad. Co dokładnie jest, to wam nie pokażę, no bo wszystko jeszcze jest zamknięte. A później pewnie się rzuci tyle ludzi, że nie będę miał jak tego nakręcić. No ale wiecie, że możecie to zjeść przynajmniej. Teraz przeczytałem tu jeszcze jedną fajną rzecz. Słoń musi zjeść dziennie dziesięć procent swojej wagi, dlatego zajmuje mi to bardzo dużą część dnia. I dodatkowo musi wypić od sześćdziesięciu pięciu do stu litrów wody. Dużo, co nie? No i obiadem się tutaj kończy. Troszkę sobie wyobrażałem to lepiej, ale i tak sanktuarium to sanktuarium. Podobało Ci się, Marta?
Może być. Ale z tobą to różnie bywa.
Ze mną było świetnie, normalnie by jej się nie podobało pewnie. Ale że była w moim towarzystwie, to było super. Wiadomo. <laughs> Żartuję oczywiście. Dobra, dziękuję bardzo, że oglądaliście ten odcinek. Jak się komuś spodobał, udostępnijcie, zostawcie komentarz, łapkę i nie jeździcie na słoniach w Tajlandii.
Tak, dokładnie.
Pozdrawiam i wbijajcie do Marty.